Cześć, tym razem chciałem Wam zaprezentować powtórkę z gry Command and Conquer 3 Tiberium Wars, którą mamy ja i Jachur. Niestety nie mamy, żaden z nas nie ma dodatków w tej chwili, więc gramy tutaj na podstawce, mimo że ogólnie gra się to w grę wraz z dodatkiem. No to jest taka gra jako to Command and Conquer, tylko troszkę bardziej wydaje mi się zbliżona mimo wszystko do bitwy w Śródziemie niż Red Alert 3. Więc tak, gramy tutaj ja, fioletowy, jako Bractwo Nod. To jest frakcja takich terrorystów, sekta z wypranymi mózgami, coś jak Konfederacja. Natomiast po drugiej stronie mapy jest Jachur, który gra GDI, czyli po polsku może skrót GDI. To są tacy obrońcy ziemi. Takie po prostu jakby narody zjednoczone, które zajmują się właśnie walką z tym Bractwem Nod. Oraz jeszcze trzecia frakcja, która w tej partii nie występuje, Screen. I to są po prostu obcy, którzy zaatakowali Ziemię. Podstawowym surowcem w tej grze jest tytułowe Tyberium. Mamy na tej mapie złoża pewne tutaj po tej stronie oraz po tej, a także na rogach mapy, o które pewnie nieco większe złoża, o które zresztą będziemy konkurować, gdyż te złoża no po prostu się skończą. Ja zdecydowałem się na taki dość szybki atak piechotą. Mam tutaj jednostki po prostu żołnierzy piechoty GDI, czyli drużyna straży i kilka jednostek przeciwpancernych i od razu niszczę pojazd wydobywczy u Jachury, który teraz z nim ucieka, żeby ugrasić nieco wydobycie. No i zostaje zaatakowany przez jego teraz pojazdy. Jeden pojazd to jest taki pojazd przeciwpiechotny właśnie akurat, więc no wiele temu akurat nie narobiłem. No chyba zabiłem to może kilka tych niewiele piechoty. On sobie tą piechotę właśnie wsadza do tych pojazdów, dzięki czemu oni przy okazji będą mogli z nich strzelać i być osłonięci. Oprócz tego, że pojazdy będą strzelać swoją własną bronią. Kolejną piechotę, którą tutaj wysyłałem, a tak już mam pierwsze czołgi, czołgi Skorpion. Jednostka dobra przeciwko pojazdom, a lekki czołg. No i swoją piechotę wysyłam tutaj do budynków, do obsadzenia, dzięki czemu tak jakby też go bunkrują, są ukryci i mogą z niego strzelać.
Tak, Jachur tutaj przejął inżynierem sobie iglicę Tyberium, co mu daje dodatkowy wzrost. Ja w ogóle tego nie robiłem, bo po prostu no nie zauważyłem tego po prostu <laughs> zwyczajnie. Może właśnie potem powinienem. Tak, tu dochodzi do kolejnej wymiany. Jachur tu podjeżdża tymi swoimi przeciwpiechotnymi jednostkami, do którym są też jednostki zapakowane. No, ale widzi, że mam tutaj zabunkrowaną swoją piechotę. A ja trochę tu podjeżdżam z tej strony. Różnica też zasadnicza taka, że ja gram na dwie rafinerie. Team rafinerii zbudowana na początku gry. Szybciej mi się skończy niż Jachurze ten surowiec, ale też szybciej go pobieram w tej chwili. A nie, no bo tak, no bo Jachur budował sobie drugą rafinerię tutaj. Już zrobił sobie ekspansję w tym dolnym rogu mapy. I już sobie też pobiera Tyberium. No i mamy walkę moje. Tak, zniszczę tutaj wieżyczkę Jachurze swoimi czołgami i teraz te czołgi moje atakują jego czołgi, tylko że moje są w stanie, są troszkę lepszą kontrą na niego. Chociaż tam ma piechotę, nie wiem czy tam, nie widać się, że tam, a nie, ma w jednej, w tym miał tutaj właśnie żołnierzy przeciwpiechotnych, którzy atakowali, ale to nie na tyle mogło pomóc. No i dobrze, wojsko Jachury zostało zniszczone i zniszczę mu tu jeszcze to pojazd wydobywczy, zdaje się, że tak. No, już zaczął Jachura budować trochę cięższe czołgi. Drapieżca, więc muszę się tutaj wycofać, bo... Ale swoje zrobiłem przynajmniej, w każdym razie. Ma tu też trochę bezogowców. Średni czołg. Jednostka dobra przeciwko pojazdom i budynkom. No tak się spodziewałem. Ja tutaj wysłałem również, chciałem zbudować swoją rafinerię. To jest rafineria ogólnie? Tak, rafineria. Jachur swoją ma jeszcze trochę zabezpieczoną wieżyczką, widzę. Ale ja dalej kontroluję trochę tą część mapy, mając swoją piechotę, trzymając ją tutaj. I pojazdami już innego rodzaju, to jest akurat przeciwpiechotna. Przeciwko piechocie jednostką latającym, ok. Podejrzewam trochę z tej strony. To miejsce dalej jest nieobsadzone przez żadnego z graczy. Jachur jeszcze nie odbudował swojego pojazdu wydobywczego. Ale zbudował tutaj wieżyczkę, która już ma w zasięgu od czasu do czasu tutaj właśnie mój pojazd wydobywczy. O, i Jachurze zabrakło teraz prądu.
Jedzie jednostkami zniszczyć tą rafinerię, ale po drodze spotyka moje, które go ostrzeliwują w miarę sprawnie. Ja się tam wycofałem swoimi. I to jeszcze zniszczę? Jeszcze nie. Ten czołg jeszcze nie zostanie zniszczony. No i Jachur to już mnie ostrzeliwuje na całego. A tak niekoniecznie. Zależy jak tam rafinerię podjedzie. Więc jeszcze mi tam nie wjeżdża. Tak, ja niszczę teraz Jachurze iglicę, pozbawiając go Tiberium dostępu do surowców z tej strony. Zniszczę to? Pewnie tak. Chociaż tutaj już są jego bazuki, ja pewnie nie zauważyłem tego, że tu jest walka, dlatego że walka następuje też z tej strony. I tak, ja mam tutaj swoje wieżyczki, które bronią mnie co nieco przed jego pojazdami, ale to jednak są tak trochę bardziej przeciwpiechotne te wieżyczki, więc tutaj pewnie nie uda mi się do tego tak skutecznie obronić. Zgadza się, tak, zniszczy mi baterię i to powoduje zniszczenie wszystkich wieżyczek połączonych do tej baterii, bo tak działają po prostu wieżyczki w tej frakcji, w tej grze. Trochę za późno przyszły moje posiłki, przez co muszą walczyć pojedynczo. Niestety. Więc tutaj niestety tracę tą rafinerię. Mam dwie rafinerie zresztą tutaj w tej chwili. I zbudowałem kolejne wieżyczki, które zaraz pewnie też zostaną zniszczone. Ale do walki dochodzi też tutaj. I tutaj już tak konkretniej. Bo po zniszczeniu mojej iglicy, wysłaniu posiłków z tej strony, zniszczyłem Jachurze koszary, ale ma tutaj jednak trochę tych jednostek i zdąży się jeszcze z tej strony wybronić. No to przynajmniej ma iglic, to jest coś, czego nie odbuduję, prawda? Tu jest to tylko troszkę Tyberium. Powoli mi się kończą złoża w tym miejscu, będę musiał już tak w pełni się skupić na złożach w innym, zwłaszcza że nie mam iglicy. Cały czas dochodzi do niszczenia mi tej rafinerii, ale już przychodzą posiłki ode mnie, które już są troszkę bardziej liczne, ale nie skoordynowane mają te ataki. Niestety. O, mam też jednostkę taką, takich powiedzmy spadochroniarzy, którzy czekają tylko na to, żeby móc wylądować w dobrym momencie. No i już teraz chcę zniszczyć mu te wieżyczki.
No ale to są przeciwpiechotne, ja rzuciłem tutaj dużą ilość piechoty i niestety to też nie było do końca dobrym pomysłem. No tak samo tutaj. To jakby to była piechota, chociaż ci rakietowcy to co innego, ale tutaj niestety... Dobra, to przynajmniej jest taka działko strażnicze, które chyba nie jest przeciwko piechocie typowo, ale no nie zniszczę go. Nie zniszczę. Jachur tymczasem tutaj ma jeszcze tą swoją piechotę. <clears throat> Tak, odbudował sobie koszary. I odbudowuje się ogółem. I idzie teraz na górę w tym miejscu, gdzie ja już właśnie rozbudowuję swój posterunek, by móc później tu zbudować rafinerię. No Jachur cały czas te wieżyczki, co traci, to od razu odbudowuję w tym miejscu. Ale mam to już teraz czołgi, które sobie po prostu lepiej walczą z budynkami. Ale nie wszystkie atakują to miejsce. Trzeba mieć bardzo podzielną uwagę w tym momencie. No i dobra, niszczę posterunek, więc niszcząc posterunek pozbawię go możliwości budowania wieżyczek, no ale jednak wieżyczkę jeszcze jedną tutaj zbudował. Ale rafinerię chyba straci, bo teraz skupiam swój ogień na pojeździe wydobywczym. No i przychodzą Jachury tutaj jego wsparcie. Natomiast tutaj mój posterunek, nowo wybudowana rafineria zostaje od razu zniszczona przez te jednostki, raczej tego nie wybronię w tym momencie. No nie, nie wybronię. Ma jeszcze grenadierów też, którzy świetnie sobie radzą właśnie z niszczeniem budynków. Przede wszystkim. Tak, ale tutaj ja zbudowałem wieżyczkę, która ma już nieco większy zasięg i... No ale te zostają one łatwo te wieżyczki zniszczone przez Jachurę, więc Jachura się obronił, ma tutaj dalej rafinerię, dalej ma posterunek, natomiast z drugiej strony mapy ja swoje właśnie utraciłem. No i Jachur będzie wjeżdżać mi do bazy z tej strony, gdzie tutaj Tyberium już jest naprawdę na ukończeniu. No i kolejne jednostki. Dobra, tutaj jednak wycofuję, pewnie idę z drugiej strony faktycznie. No ale to też pasuje mi jakby, no dobra, jedną rafinerię straciłem, mam jeszcze tylko jedną. Tam mi się kończą surowce, więc sytuacja jest trochę dramatyczna. No i tutaj już też mam te wieżyczki, które raczej sobie już chyba pojadą z tymi tutaj jednostkami. Do starcia dochodzi tutaj w środku mapy, troszkę chyba przegapiłem, ale tak, mam tutaj trochę tych jednostek, mam tutaj przeciwpancerną piechotę.
Mają więcej tych czołgów niż ja. Piechotę wysyłam do budynków, żeby ostrzeliwali ich z budynków, wtedy przeciwnik musi zniszczyć te budynki. Chyba że ma grenadierów, wtedy był w stanie zniszczyć jednostki w budynku od razu. Ale tutaj ich teraz nie ma. Musiał się teraz Jachur trochę wycofać. Mam tutaj dwa budynki obsadzone jednostkami. Jak wygląda sytuacja tutaj? No mamy po jednej rafinerii. Ja już nie mam posterunku, więc nie zbuduję chyba. Chyba nie mogę zbudować przez to wieżyczek, nie jestem pewien. Wydaje mi się, że może go mogę po prostu tylko blisko rafinerii. Jachur tymi jednostkami, które miał tutaj na górze, idzie teraz na moją bazę, ale jestem tu przygotowany. Przede wszystkim mam dwa miotacze ognia, które zbudowałem właśnie wiedząc, że on ma tą piechotę na górze i może właśnie będzie tędy iść. Więc tutaj z łatwością miotacz ognia sobie poradzi z tymi ludźmi. I wysyłam teraz te jednostki tutaj na główny front i zbudowałem... Tak, tutaj już miałem helikoptery. Właściwie to są jady. I one atakują jednostki Jachury, które nie mogą mnie skontrować. Wcześniej tutaj pamiętam, że zniszczyłem tymi jednostkami właśnie w pierwszej kolejności te jego przeciwlotnicze, te jednostki właśnie chyba tam były. Może to właśnie teraz się dzieje. No ale mam ich po prostu za dużo. Mam dużo tych jednostek. W pierwszej kolejności one niszczą właśnie jedyne jednostki, które mogą zaszkodzić tym lotniczym moim. Więc niszczę mu to po kolei niemal wszystko i Jachur tutaj przestaje mieć po prostu na mnie kontrę. Jego przeciwpiechotne niszczą mi tutaj tą rafinerię, ale też jednocześnie, no tak, już nie zdołają jej zniszczyć, bo uratowały ją moje helikoptery. A tak to mógłbym mieć trochę problem, bo tutaj już mi się surowce skończyły. Nie mam iglicy, nie mam rafinerii w drugim miejscu. No i tak, tutaj w sumie już się gra skończyła. Tak, tutaj Jachur się poddał, bo tam moje helikoptery, moje tamte wojska zniszczyły, tam już niszczyły mu bazę naprawdę, więc nastąpił teraz koniec gry. Więc to była w sumie prezentacja taka gry Command and Conquer Tiberium Wars. No dość podobna do Red Alert oczywiście przede wszystkim. To jest tak poniekąd ta sama seria. No ale myślę, mam nadzieję, że się podobała ta gra, jak i partia. Więc ja się wyłączam. I oczywiście zachęcam też do grania w tą grę. Mogło być ciekawie. Cześć.